Cześć, znajdujemy się na stanowisku arbuzowym. Kolejny arbuzik będzie upolowany. Dzisiaj jestem hunterem, czyli łowcą, łowcą arbuzów. Już jednego upatrzyłem sobie. To będzie odmiana, której jeszcze nigdy wcześniej nie miałem. Lemon Droop. Miałem kiedyś ją chyba w zeszłym roku, ale nie wydała żadnego owocu. Tam jest jeszcze drugi, mniejszy. One nie są duże. W środku mają być żółte, na zewnątrz żółte. Fajnie wyglądają, zobaczcie. Są trochę inne niż złotowolicy, niż Korea Oriental Gold in Gold, tak jak ten. Ten ma więcej pasów. Mam nadzieję, że uda mi się nakręcić ten odcinek, bo już zaczyna padać. <laughs> Robimy operację pępowina. Momencik się tylko ruszę. Nawet nie chcę przyznać. O. O, i poleciało. Taka żółta kula. O, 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 bo czuję, że poleci mi bardziej. Liście jeszcze w większości zielone. Czasami wyrywałem jakieś tam krzaki. O, tak, na przykład tutaj bardziej łyso jest, ale tutaj totalna zielona. Jeszcze niektóre rosną. Pokazywałem to w poprzednim filmie. Kulka piękna. No czuć, że waży, aczkolwiek nie jest jakaś duża. A, panie, wyłączyłeś się znowu. No jest. Kilo, półtora, dwa, trzy. A nie, trzy to może nie. Półtora. Ale piękna kula. Rzadki okaz. W sklepie go nie można kupić. Nasionarzy też ciężko dostać. Zaraz zobaczymy, co ma w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. <laughs> Zobaczcie, jaki tacak wziąłem. Gigant. Szczelił od razu. Tylko wbiłem. Pyk. Lekko. I poleciał. Po całości, więc musi być dojrzały. Chybie. <laughs> Pięknie wygląda. Zobaczymy, jak w środeczku. Czy też tak pięknie? Już go weźmiemy. O, o, o. Chyba żółty. Nie leć, panie. Znowu odcień nie widać, bo słoneczko zaszło. Jest żółty, aczkolwiek nie jest jakoś bardzo mocno wybarwiony. Pestki. Część jest dojrzała, część tak chyba nie do końca. Albo one już nie pamiętam, jak je sadziłem, czy one takie były kolor. Miały takie właśnie barwione, one są takie dwubarwne, jak się nie mylę.
No jest żółty kolor, ale w porównaniu do Kora Oriental, który był bardzo intensywnie żółty, wręcz prawie pomarańczowy. No jest, widzicie, nie wiem czy widać, ciężko to złapać to, ten, ten kolor taki żółty, bo nie ma słońca, zachmurzyło się i pada deszcz teraz w tej chwili. Tu wygląda pięknie, tu trochę mniej pięknie, aczkolwiek fajne jest wyglądowo. Zaraz spróbujemy. Mam sprzęt do mierzenia, nie wiem czy zdążę zmierzyć, bo mi tutaj leje na plecy deszczyk. Zobaczymy, czy smakowo też będzie dobry. Słodki, ale nie bardzo słodki, <laughs> że tak powiem. W skali ja bym ocenił od jeden do dziesięciu sześć, sześć i pół. Czyli jestem trochę zaskoczony, bo dojrzałość, myślę, że trafiłem w dziesiątkę. Wszystko, wszystko pousychane, to co trzeba przy arbuzie, a mimo wszystko i dni miał z pięćdziesiąt, a mimo wszystko słodyczy w niej jest tak średnio. Czyli koło sześciu myślę, że mógłbym dać. Nawet udało mi się zmierzyć poziom cukru i przyznaję, że prawie trafiłem w dychę. Jest gdzieś mniej więcej sześć a siedem. Ja bym obstawiał bardziej koło sześciu, ale sprzęt mówił, że prawie siedem, więc jest zjadliwy absolutnie, ale spodziewałem się dużo, dużo lepszego. No zobaczymy. Tamtego zostawię na później. <laughs> W poprzednim odcinku pokazywałem Charlestona, który się psuje. To właśnie on. Też nie jest duży. No, co z tą wagą? Jest. Prawie dwa. Rozkroimy go. O, pani, nie uciekaj, że jest mocno różowy, nie jest mocno czerwony. Peski w większości dojrzałe. Jak widzieliście, prawie dwa kilo. Byłby, gdybym wcześniej odciął końcóweczki tego Charlestona Greya. Zobaczymy, co w środku. W środku wygląda raczej fajnie.
Piękne. Tu była końcówka, wiadomo, on troszeczkę tam był, zaczął e, mięknąć i był taki przyczarniały na początku, ale tutaj to sami zobaczcie, nie wiem, czy to widać, czy kamera kłamie. Piękny kolorek, malinówka można powiedzieć, malinowy kolorek. Za parę dni rozkroję następne arbuziary, tam te większe, mniejsze i średnie czekają. Jest jeszcze bardzo dużo, nie wiem, czterdzieści, więcej, mniej, nie wiem, nie liczyłem. Wszak dziś do konsumpcji pójdą ten Lemon Droop oraz odmiana Charlston Grey. W tym roku nie jest jakiś powabnie duży, ale to nawet kilkanaście kilogramów ta odmiana potrafi urosnąć, także bardzo fajny arbuziaczek. Dobra, nie przedłużam filmu. Trzymajcie się do następnego odcinka. O, tuż tu przyleciał. Zwabiony smakiem i słodyczą arbuziaka. Cześć.